I ruszyły. Dobrze przyjęła start z pierwszego boksu Varsaviana. Varsaviana Tematyka. Do przodu przesuwa się także teraz Sundari. Sundari jest na czele. Sundari, Tematyka, Varsaviana. Blisko czołówki jest także Adwidża. Ależ tam jest zgrupowana ta stawka. Sundari jest pierwsza. Ostatni na pewno Savage. Przed nim galopuje Kimberly. I także z tyłu jest Ubeda. Sundari teraz Sundari, Adwidża i Arental, te trzy konie. Varsaviana jest czwarta, dalej Tematyka. Po zewnętrznej Kerma. sześćset metrów do celownika, ucieka Sundari, ścigają przy kanacie Arental. Sundari, Arental, te dwa konie. Sundari, Arental, Arental, Sundari. Arental doszedł rywalkę i w tej chwili prowadzi. Arental, Sundari, Arental, Sundari. Reszta koni daleko. Varsaviana, Tematyka, Adwidża i teraz Savage walczą o kolejne miejsca. A do celownika zbliża się zwycięzca tej gonitwy Arental. Arental przed Sundari, dalej Tematyka, Savage, Varsaviana, Adwidża, Kerma, Ubeda i teraz kończy dopiero Kimberly.